Dobry, Zuza. Idziemy na dół. Dzisiaj będzie to taki vlogowy dość film. Jest po dziesiątej, tak mi się wydaje przynajmniej. Zuza, chcesz na dwór? Przywitaj się. Oj, oj, oj. No, więc ym, jest po dziesiątej. Idziemy do kuchni, bo muszę sobie zrobić śniadanie. E, I wczoraj upiekłam babeczki, pokażę wam. E, upiekłam babeczki, one są z rabarbarem i z truskawkami. E, muszę je spróbować i zobaczyć, jak smakują, bo jeszcze ich nie jadłam. Zaraz sobie zrobię śniadanie i um, pokażę wam, co zjadam na śniadanie. Właśnie wypuściłam Zuzę na dwór. Zobaczcie, jak ona sobie słodko siedzi na ogródku. O! Zuza! Jest piękna pogoda dzisiaj. Chyba pójdę na spacer, bo jest po prostu prześlicznie. Oj, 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 kot szczęśliwy. No więc e, tak wygląda moje śniadanie. Tutaj mam owsiankę e, z Flavins Natural e, i mam cynamon i chia seeds z cztery chyba truskawki tutaj wrzuciłam. Um, także tak wygląda moja owsianka. Myślałam nad czymś innym, ale że miałam truskawki, to e, owsianka będzie good. <laughs> E, tutaj jest e, gorąca woda z cytryną, e, a tutaj mam herbatę. I staram się ostatnio pić herbatę bez cukru. Ja zawsze dodawałam dwie, mniej więcej jedno, półtora albo dwie um, łyżeczki cukru, a teraz staram się ją pić bez cukru, także zobaczymy, jak to będzie. I to jest po prostu zwykła e, Bewley's Irish Breakfast, e, bez mleka, bez cukru, herbata w takim dużym kubku. E, więc zjem to, pooglądam trochę telewizji, tutaj akurat na T V N są ugotowani. Um, pooglądam trochę telewizji i wezmę się za prysznic i ogarnianie mojego pokoju.
Więc przez cały czas myślałam, że coś dla was nagrywam. Okazało się, że nie. I nie nagrałam rzeczy, które robiłam. Teraz ogólnie siedzę na ogródku, jest piękna pogoda. Wzięłam ze sobą książkę, telefon. Mam nadzieję, że troszkę opalę sobie nogi, bo tak zbytnio nie chcę tutaj się rozbierać, bo tu jest... Pokażę wam, jak w Irlandii wyglądają osiedla. To jest mój dom, tam sąsiadów, tam jest drugi sąsiadów, więc no, nie chcę za bardzo tu wylegiwać się, żeby mnie nie podglądali, ale nóżki sobie mogę poopalać. Um, poczytam sobie książkę, zjem babeczkę, e, a później ogarnę e, bałagan, który mam w pokoju, bo nie chcę tracić takiej pięknej pogody, bo w Irlandii często to się nie zdarza. Um, no, więc mam tam, nie wiem, czy będzie widać, ciasteczko, telefon i um, książka. Także e, zabieramy się za czytanie, odpoczywanie i relaks totalny.
No więc e, poczytałam już trochę książkę. Popalałam się trochę. Znaczy pewnie nic się nie opaliłam, ale to nic. Idę teraz na górę trochę ogarnąć mój pokój. Trzeba się pozabierać stąd. Pokażę wam, jak wygląda mój pokój. W jakim jest teraz stanie. Jest to straszne, ponieważ jak ja mam, jak pracuję, to nie mam zbytnio czasu, żeby ogarnąć w pokoju i wszystko tak rzucam wszędzie, więc mój pokój wygląda po prostu strasznie. Pokażę wam tak mniej więcej. To jest moje biurko, tutaj jest bałagan na łóżku, na podłodze, um, także postaram się to wszystko ogarnąć. Może postawię was tutaj. Oczywiście znowu nic nie nagrałam, nie wiem, co ja dzisiaj robię w ogóle. Wciskam ten przycisk nagrywania i go znowu wciskam i nic dla was nie nagrywam. Więc e, pokój już, już posprzątałam i właśnie nagrywałam to wam, jak go sprzątałam, ale oczywiście nic się nie nagrało, e, więc e, zmieniłam pościel, ogarnęłam łóżko, tutaj na biurku leżą papiery, które muszę przesortować, odkurzyłam też podłogę. A, i teraz coś zjem, bo jestem głodna. A, no, trzeba coś zjeść. Wyciągnęłam truskawki, zrobię sobie może szejka z truskawek. Bo mam zamrożone truskawki. Muszę znieść ten nieszczęsny odkurzacz na dół. I usiądę sobie może na chwilę, odpocznę trochę. A potem sprzątaniu. I zobaczymy, co dalej. I bagiel gotowy. Bagiel gotowy. Nawet, nawet. Teraz sobie usiądę. Usiądę sobie i poglądam telewizję. Więc, e, nastawiłam wodę na brązowy e, makaron, bo mam jeszcze trochę sera białego mi zostało, więc zrobię sobie makaron z serem. A teraz właśnie włączyłam laptop. W ogóle zamówiłam sobie ciuchy z She Inside. O, o.
I nie wiem, kiedy one przyjdą, muszę sprawdzić. Więc zjadłam właśnie y, obiad i mama zabrała mi miskę już. Um, chciałam zjeść makaron z serem, ale ser był już zepsuty i musiałam zjeść po prostu makaron z masłem. Jej! Um, ale już jest dobrze, już nie jestem głodna, już mnie brzuch nie boli, także wszystko jest super. I teraz właśnie siedzę na YouTubie i oglądam Pannę Joannę. E, ostatnio jakoś takiej nie oglądałam zawsze i zobaczyłam jej nowy kanał, że przeprowadziła się do Irlandii i odkąd wiem, że jest w Irlandii, w tym samym kraju co ja, to po prostu zaczęłam ją oglądać i właśnie oglądam jej filmik e, Daily Vlog, pozdrowienia od Pixie Woo, jak, um, jak spotkała Pixie Woo w Dublinie. Też miałam tam jechać, ale stwierdziłam, że bez sensu e, jechać tyle kilometrów, żeby po prostu e, mieć z nimi zdjęcie i nawet z nimi nie porozmawiać um, przez jakiś dłuższy czas, więc um, nie widziałam w tym sensu, ale nadrabiam moje zaległości na <laughs> YouTube e, i zaraz zacznę oglądać Suits. W moim pokoju już jest chaos, pokazać wam. Tam już leży kurtka, bo spadła z wieszaka. Spadła z wieszaka tam na drzwiach. E, I tutaj już jest chaos. O, widać po prostu chaos totalny. E, siedzi ze mną misiu. E, także tak, i ja po prostu pewnie wyglądam strasznie. A, w ogóle nie mówiłam wam, jaka godzina jest. Już jest po ósmej. Ja jutro idę rano do pracy. Może nie rano, po południu do pracy, bo o dwunastej. Um, I muszę jeszcze zrobić e, taką bitą śmietanę na moje e, muffiny wieczorem, także zabieram się za oglądanie um, Panny Joanny i jak coś się będzie działo, to dam wam znać. Więc jest już pół do pierwszej e, w nocy i ja idę spać. E, właśnie będę zmywać makijaż, przebierać się w piżamę i, e, i spać. E, także mam nadzieję, że ten film wam się spodobał. Wiem, że to była taka trochę inna forma e, filmiku, ale mam nadzieję, że wam się spodobał. E, nie zapomnijcie o kciukach w górę, o subskrypcji e, i do zobaczenia w moim kolejnym filmiku. Buziaczki. Pa, pa!